Tu właśnie w tym młynie będziemy morsować. To jest taki piękny wodospadzik, mały strumyczek. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Jest dzisiaj naprawdę mroźno. Jak na Anglię to niebywale mroźno. Jest lód, normalnie lód. Pech chciał, że zwaliło nam się drzewo do naszego strumyczka, gdzie pływamy. Były ostatnio wielkie wichury. No zobaczymy, jak to będzie z tym wchodzeniem do wody dzisiaj. To wchodzimy.
A więc popływaliśmy. Bardzo krótko dzisiaj, to nie był mój dzień. <laughs> Było naprawdę bardzo, bardzo zimno. I leje mi się kakałko po nogach. Boże! Jak wygląda, jakbym się zesikała. <laughs> Jak ja to zrobiłam, no. O matko. W każdym bądź razie jest przepiękna pogoda. Jest piękny, mroźny poranek. Piękny wschód słońca. Także idziemy pospacerować. Mamy przepiękny wschód słońca i rezerwuar. Super. Ta miejscowość to Rochdale, Bary. Zaparkowaliśmy koło takiego pubu. Jest to parking taki bezpłatny. Nie wiem, czy można tam zostać na noc, ale jest dość spory objętościowo, więc sporo samochodów się tam zmieści. Jak wszyscy wiemy, GoPro spłaszcza, ale jest to naprawdę taki dosyć męczący pagórek. Trzeba się troszkę spocić, żeby tu wejść. Naprawdę. Już prawie na szczycie.
Tam daleko, daleko te wysokie budynki. To jest Manchester, centrum Manchesteru. No to osiągnęliśmy szczyt.
Mamy lądowisko do dronów.
Hurra! Jakoś żeśmy tutaj dotarli. O, troszkę wieje, ale satysfakcja jest. Pięknie. Mnóstwo wiatraków. Mamy to. Teraz wystarczy tylko zejść po tych zaspach i zbudować bałwanka. Nici z bałwanka. Śnieg się nie chce lepić. Zbyt puszysty. Ale można się fajnie pobawić. Fajna zabawa. Dzieciństwo się przypomina, nie?
No jestem.
A więc sprawdziliśmy i pagórek, na który się wspinaliśmy, nazywa się No Hill?
Knowl Hill.
Knowl Hill.
Tamta góreczka za nami, proszę Państwa, to jest Knowl Hill.
Tamta góreczka za nami to jest Knowl Hill. No, to tu zejdziemy. No to wracamy do cywilizacji. Tutaj jest nasz parking.
I'm just sitting here.
Tu nad zalewem.
I got time. It's clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me, we meant to be in the great outdoors.